Prawie zostałam postrzelona. Czyli story time o tym, jak zostałam kaskaderką filmową. Przez przypadek. Studiuję aktorstwo i było wielkie ogłoszenie, że poszukują studentów i w ogóle ludzi do wielkiego filmu. I mówię sobie, dobra, zgłoszę się, przy okazji sobie praktyki wyrobię, bo jest ich strasznie dużo. No i odzwania do mnie typiara i pyta, czy jestem od pana X, czy od pana Y. A ja z tymi nazwiskami to jestem tak na bakier, no ale mówię jej, że no ja od tego drugiego, nie? Bo tak mi się wydawało. I ona nagle do mnie mówi o stawce. I ja sobie tak myślę, jaka stawka? Przecież ja tu za darmo, biedny student, żeby tylko praktyki wyrobić. Ja mówię, dobra, jeszcze lepiej, nie biorę. No i wieczorem dostaję maila o tym, o której godzinie mam tam się pojawić i że tam i tam będą jakieś ochraniacze. Jakie ochraniacze, nie? Ja mówię, dobra, może dbają o to, żeby mi zimno nie było, żebym się nie otarła o nic. Mówię. No i przyjeżdżam rano na plan. Podchodzę do jakiegoś typa od organizacji i mówię, że dzień dobry, nazywam się Oliwia Ziółkowska i że ja przyszłam z filmówki na statystowanie. I on tak patrzy na liście i mówi, że ale ty nie jesteś statystką, ty na dział kaskaderski. Czyli jednak ten mail miał sens. A wiecie, ja na zajęciach z kaskaderki <laughs> to ewentualnie fikołka do przodu zrobiłam, nie? No i ten typ od organizacji zaprowadził mnie do pana od kaskaderki, a ten jakby ducha zobaczył. I on do mnie, to ty? Ja mówię, no ja. <laughs> Wiecie, na planie to jest tak, że ten czas goni. Ja mówię, dobra, już nic nie zrobimy. Dał mi jakieś ochraniacze na łokcie, na kolana, w ogóle cuda nie widy. Mówi, idź do charakteryzacji, a potem ja ci wytłumaczę, co ty masz robić. Wracam z tej charakteryzacji do niego i on mówi tak, sytuacja wygląda następująco. Jest wybuch, strzelają. Ciebie ten wybuch wyrzuca, masz na ziemię w odskoku, przeturlać się, potem jeszcze upaść, wstać i biec dalej. Ja sobie myślę, dobra, może nie będzie tak źle, jak dadzą mi jakiś materac, to jakoś podołam, nie? Ja patrzę na to miejsce, a tam jest gruz. Twardy gruz. Jedyne pytanie, które pojawiło się w mojej głowie, to jak ja mam się tam zabić? No i przed akcją on jeszcze do mnie podszedł i mówi tak, pamiętaj, głowa do mostka, tu upadasz na płasko, tutaj to, tutaj to, rozumiesz? Ja mówię, no <laughs> w teorii. No i nagle słyszę akcja. Tutaj jakieś wybuchy, tu strzelają. Ja mówię, ale emocje, czułam się normalnie jak w jakimś filmie akcji. Biegnę, tu się wywracam i w ogóle ledwo przeżyłam. Mówię, uff, udało się. I nagle słyszę słowo dubel.